Let me, let me explain something to you right now.
Pozwól, że ci coś wytłumaczę.
Here's a ten dollar bill.
To jest dziesięciodolarówka.
This is garbage. This
To jest śmietnik.
is garbage. Your people in South Africa,
Ludzie w południowej Afryce,
you have your rand, right?
w Iranie.
That's going to zero.
To wszystko idzie do zera.
That's going to zero. This is going to zero too. Your euros are going to zero.
To też idzie do zera.
The yen's going to zero.
Euro, jen idzie do zera.
The Chinese currency is going to zero. It's all,
Chińska waluta idzie do zera.
all going to zero against Bitcoin. If you
Przeciwko Bitcoinowi to wszystko pójdzie do zera.
don't understand that yet, you're gonna be impoverished. You're gonna be on the street. You're gonna
Jeżeli tego nie rozumiesz, będziesz biednym, będziesz na ulicy.
be begging. You're gonna be out of business.
Będziesz błagał.
You're gonna be
Będziesz poza biznesem.
toast.
Max, do you know that
Będziesz tak naprawdę przetrawiony przez inne rzeczy.
it's a, a criminal offense to tear up?
Do you know that
Czy wiesz, że to jest tak naprawdę wykroczenie, za które można mieć jakąś karę, czyli nie jest to legalne, po prostu darcie pieniędzy publiczne.
with the Bitcoin I have, I can buy any freaking
Ale ja z Bitcoinem mogę kupić cokolwiek.
senator or congressman
Mogę każdego kongresmena, senatora.
I want? I make the laws.
Ja tworzę prawo.
He who has the Bitcoin makes the laws, Rand.
Ci, którzy mają Bitcoina, tworzą prawo.
We're, we're not gonna just sit around and let the goddamn congressman tell us what to do.
Nie będziemy tu siedzieć po prostu. Jest wiele rzeczy do zrobienia.
We've got the capital. We make the laws.
My mamy kapitał. My tworzymy prawo.
We've got the Bitcoin. They don't.
My mamy Bitcoin.
We got it. They don't. Do you
My mamy, oni tego nie mają.
understand?
Czy teraz to rozumiesz?
I got you, Max. I got you.
Dokładnie. Mam, rozumiem to. Nie sprzedajemy. F U C Elon, czyli chyba wszyscy znają. Nie muszę tego tłumaczyć.
Fuck Elon! Fuck Elon!
To była konferencja B T C, ostatnia z Miami. Teraz porównajmy sobie do dwóch światów, które są w świecie krypto. Jedna strona B T C, ten uwielbiany przez masy ludzi, no i mamy z drugiej strony B S V. Konferencja czy nie, po prostu widzimy delikatną różnicę wypowiedzi. Dlatego dodałem ten komentarz tylko dla tych, którzy nie rozumieją języka angielskiego. Teraz sobie porównamy do tej drugiej strony płotu, która może być niewidoczna dla tych, którzy po prostu siedzą tylko po jednej stronie. Reszta jest już znana. Warto poczytać komentarze z ostatniego filmu, tego po angielsku, bo tam jest wiele wyjaśnione w tych komentarzach. Instant eksperci się pojawią obojętnie jakiej, można powiedzieć tutaj drodze, która się wydarzy w niedalekiej przyszłości.
I wtedy oni zapomną o komentarzach z przeszłości. Ale internet nie zapomina.
Hola, Colombia. I'm going to start by teaching you a little thing
Zacznę od nauki. Nauczę was bardzo małej rzeczy,
that Adam Smith taught us a long
którą Adam Smith nauczył mnie i wielu z nas parę lat temu.
time ago. Money is not wealth.
Pieniądze nie są bogactwem. Bogactwo jest kapitałem.
Wealth is all the things that give value to society.
Bogactwem jest to, co daje wartość dla społeczeństwa.
Money is information.
Pieniądze są informacją.
The reason we have Bitcoin
Powodem, dlaczego mamy Bitcoin,
is not so that we can have an asset that we hodl.
to nie po to, żeby mieć aktywo, po to, żeby go hodlować.
It is not so that you can have another form of speculative asset.
Nie po to, żeby mieć kolejny spekulacyjny asset, aktywo.
It is not digital gold.
Nie jest cyfrowym złotem.
I did not create BitGold.
Nie stworzyłem BitGold.
I did not create e-gold.
Nie stworzyłem e-gold.
I created electronic peer-to-peer
Stworzyłem elektroniczną gotówkę peer-to-peer.
digital cash.
Digitalną, cyfrową gotówkę.
Cash has to be used.
Gotówka musi być używana.
It has to be spent.
Musi być wydawana.
Every time we split into sidechains, we
Za każdym razem, kiedy rozwidlamy się na sidechainy,
take away a little bit about what secure is the network.
odbieramy to, co zabezpiecza sieć.
Every time we do that,
Za każdym razem, kiedy to robimy,
it becomes less secure.
jest to mniej bezpieczne.
Every time we create an altcoin,
Za każdym razem, kiedy tworzymy altcoin, tworzymy sieć mniej bezpieczną.
less secure. Every competing option that takes something from the overall network
Każda konkurencyjna opcja, która bierze coś z całości tej sieci,
makes this one once in a lifetime,
bierze tą jedną szansę za naszego życia,
once in any part of history
czy w historii,
experiment
eksperyment, który mamy,
less viable.
mniej wartościowy.
Bitcoin differs in that it's the only scarce good
Bitcoin różni się, bo to jest jedyny właśnie takie aktywo,
that has truly existed.
które kiedykolwiek istniało.
Gold wasn't.
Złoto nie jest.
So there's a reason iota hasn't actually done anything or scaled or,
Jest to powód, dlaczego iota nie wyskalowała siebie, czy zrobiła cośkolwiek bardziej wartościowego.
or anything like that. It's because it Can't.
Po prostu iota nie może tego zrobić.
So everyone loves to hype it
Każdy lubi hype w świecie krypto,
because that's getting them money.
bo to zwraca pieniądze, a po to tu pewnie jesteśmy, prawda?
It's getting them quick money. They haven't actually created a solution.
Bardzo szybkie pieniądze. Ale na końcu tego tak naprawdę nie wykreowali nic pożytecznego.
So what are we going to scale to? Well,
Do czego my będziemy skalować w Bitcoinie?
well uh, next year,
W kolejnym roku terabajty, potem jeszcze większe.
terabytes, then bigger. That simple.
Jest to tak proste.
And I don't really care if people say not everyone can run a Raspberry Pi.
I tak naprawdę nie interesuje mnie to, jeżeli ktoś powie, że wtedy nie wszyscy będą mogli używać Raspberry Pi.
Because the whole concept here is,
Bo cały koncept tego wszystkiego,
who cares?
kogo to obchodzi?
Equality sucks.
Tak naprawdę równouprawnienie jest do dupy.
And I'll say that one again, equality sucks. We're
I jeszcze raz to powiem. Równouprawnienie jest do czterech liter.
not equal. We have
Nie jesteśmy równi.
different abilities.
Mamy różne zdolności.
Everyone shouldn't be equal.
Nie powinniśmy być wszyscy równi.
That's called Marxism.
To jest nazywane marksizm.
It failed.
To tak naprawdę nie zadziałało.
Give it up.
Poddaj się.
The smallest transistor, well, I've probably been superseded already, but um,
Najmniejszy tranzystor, może o tym już mówiłem wcześniej.
when I, I've got a paper coming out on this,
Mam papier, który nadejdzie na ten temat.
and the editors uh, picked out that I
I edytorzy też już to zauważyli, że popełniłem błąd,
made a mistake because I said a two nanometer transistor.
bo mówiłem o dwunanometrowym tranzystorze.
And it turns out there's now a one nanometer transistor.
A mowa jest o jednonanometrowym.
When all this happened, people were arguing
Kiedy to się wszystko wydarzyło, ludzie tak naprawdę zaczęli, można powiedzieć, argumentować różne rzeczy.
because of quantum tunneling,
Bo mieliśmy quantum tunneling.
this is impossible.
To jest niemożliwe wtedy.
At six nanometers, it will
Z sześcioma nanometrami też nie było możliwe.
never be done. Guess what?
Zgadnij.
It's been done.
Zrobiono to.
So stop this, oh, we can't do it.
Więc zatrzymaj się z tym twierdzeniem, że nie można czegoś zrobić.
Oh, everything's bad idea.
Albo że wszystko to jest złą ideą.
The reality is we need to start being optimistic,
Realistycznie powinniśmy być optymistyczni, pozytywni,
positive, build, allow competition,
budować i pozwolić na konkurencję.
allow free access to code,
Pozwolić na łatwy dostęp do kodu,
allow people to actually start competing,
żeby rywalizowali ze sobą różni ludzie.
not building little walled bloody gardens.
Nie tylko budować jakieś małe ogrody z wysokimi murami.
What we're going to actually create
Co my stworzymy,
is a replacement for the internet.
jest to zamiana albo zamiennik internetu.
The internet becomes a sidechain.
Internet staje się sidechainem, czyli łańcuchem bocznym.
I don't care how, as a peer network,
Nie interesuje mnie to, jak peer-to-peer network, czyli sieć peer-to-peer, jak ty dystrybuujesz swoje dane.
you distribute your data. I care that you distribute it.
Interesuje mnie to, że możesz to zrobić.
If you have HandCash,
Jeżeli masz HandCash,
or Nearfield, or I P, or private networks,
Nearfield, I P, a nawet prywatną sieć,
or X twenty-five,
a nawet X dwadzieścia pięć.
it's a value network.
To jest sieć wartości.
The entire global system connected commercially.
Cały globalny system połączony komercyjnie.
We have small goals.
Mamy małe cele.
We don't think of big things in nChain.
Nie myślimy o dużych rzeczach na razie w nChain.
You have people that, basically people like us that actually listen to what Craig is saying.
Mamy ludzi, którzy słuchają tutaj nas, co Craig Wright mówi
We can act on this information because
i możemy działać na tej informacji.
he's genuinely explaining things.
Bo jeżeli wytłumaczymy rzeczy,
And he's doing it in this weird sort of high-level way where like,
albo jak to on tłumaczy, w bardzo, można powiedzieć, na wysokim poziomie,
actually he's still being completely ignored by the entire rest of the cryptocurrency
a i tak jest ignorowany przez resztę kryptoświata.
industry. So what I'm doing that I'm gradually realizing, holy shit,
A co ja pomału zaczynam rozumieć, o cholera.
I have like years on these people
Mam lata z tymi ludźmi,
because they aren't listening to any of these things.
bo oni nie słyszą żadnych z tych rzeczy.
Okay? So what I'm gonna explain is this cool idea I had that, well, this isn't my idea at all. What it
Bo jeżeli bym to wytłumaczył i czy to jest ta idea, która nie jest moją ideą,
is, is Craig has been talking about this for frickin' ever.
bo Craig mówi o tym od wielu lat.
And even though I'm working on this and
I nawet jeżeli ja pracuję nad tym i rozumiem te wszystkie rzeczy,
understand all these things, even I didn't understand what he was talking about until
nie rozumiałem tych do tej pory.
it finally clicked with me.
Dopiero to zadziałało, zaklikowało we mnie.
So I'm gonna explain this stuff first because you can start to understand how
Bo jeżeli wytłumaczę to w ten sposób, wtedy ty, wy zrozumiecie również,
we're going to build MetaNet
że można zbudować MetaNet
and how your business can fit into all of this stuff,
i jak wasz biznes może w tym zadziałać.
and the software that you write is, it plays a role in all these things. Okay, who knows the history of Turing completeness of Bitcoin?
Czy ktoś zna historię Turing Complete w Bitcoinie?
Let me, let me briefly tell you.
Może wam przypomnę delikatnie.
Okay, here's my understanding of the history of Turing completeness on Bitcoin.
To jest moje rozumienie Turing Completeness w Bitcoinie.
Craig invents Bitcoin,
Craig wynalazł Bitcoina,
doesn't explain anything to anybody, just
nie wytłumaczył niczego nikomu.
puts the code out there.
Po prostu rzucił kod.
And five years later, he does an interview.
Pięć lat później pojawia się na interview, czyli konferencji.
Uh, you know, he's on this like panel
Jest na panelu. To był rok dwa tysiące czternasty, o ile dobrze pamiętam.
with a Bitcoin Bell, and just says Turing, Bitcoin is Turing complete.
Z Bitcoin Bell.
He just
I po prostu mówi z bomby, że Bitcoin jest Turing Complete, tak jak Ethereum.
says it. And Nick Szabo's like,
I Nick Szabo, uważany przez wielu jako Satoshi Nakamoto, mówi do niego, jesteś idiotą.
you're an idiot. It's like, that's, that's their response to this, to this information,
I to jest właśnie ta odpowiedź na tą informację.
right? It's like, which should be like, really?
Powinno to być tak naprawdę.
Tell me more about the no.
Opowiedz mi o tym.
You were, come on, you should write a paper on that.
A tu było, tak naprawdę powinieneś napisać papier na ten temat i dopiero wtedy coś zrozumiemy.
You're clearly dismissing the whole idea,
Gdzie tak naprawdę odpiera tą całą ideę.
right?
Or the water.
I tutaj mamy właśnie część tej konferencji.
Um, no, that, that,
To jest Nick Szabo, który odpowiada właśnie, który, który jest uważany nawet przez niektórych jako Satoshi Nakamoto w świecie krypto. Jeden z pretendentów, tak?
um, I have not heard that opinion before. I've never
Nie, nie słyszałem, żeby Bitcoin był Turing Complete. Nie słyszałem o tej opinii wcześniej.
heard anybody call the Bitcoin script Turing complete.
Albo żeby ktoś nazywał Bitcoina Turing Complete.
I don't believe that's accurate.
Nie wierzę, że to jest prawdziwe.
He just said you're wrong.
On powiedział, że po prostu się mylisz.
The difference is the script itself isn't.
Różnica jest, sam skrypt nie jest.
What you can do is you have in form
Ale co możesz zrobić? Masz wiele form
a control loop.
kontrolowanego loopa, czyli takiego, można powiedzieć, takiej pętli.
So the looping function is separate
I ta pętla jest odrębna
to the actual loop, uh, the, the script itself.
do samego skryptu.
Yeah, I mean, that, that's an esoteric thing.
To jest po prostu ezoteryczna rzecz.
Um, if it's not Turing complete,
Jeżeli coś nie jest Turing Complete,
then it's not a general purpose language like Ethereum,
to nie jest jakiś język prawdziwy, główny, tak jak w Ethereum.
regardless of, of uh,
Obojętnie co.
But that would assume that the only way of actually writing code would be to do it directly in a script that runs on the machine.
that partial loop type of thing.
Ale to by tylko mówiło o tym, że kod jest używany tylko i wyłącznie w tej maszynie.
All right, so, so,
Okay, so do you have another option? <laughs>
so, well, this would be a good topic for you to write a paper on, because that, that's certainly
I tutaj mamy właśnie tweeta z dziesiątego lipca, przypomnienie tego, co mówił Nick Szabo. A co się dzieje właśnie teraz na Bitcoinie, jeżeli chodzi o Turing Complete, który był możliwy od dnia pierwszego.
an unconventional view you have. So,
Masz jakieś niekonwencjonalne podejście do tego.
Why, Why? How can this be that Bitcoin is Turing complete and all
Jak to jest możliwe, że Bitcoin jest Turing Complete?
these people are saying that it
Kiedy wszyscy te osoby, te, te świadome osoby mówiły, że to jest niemożliwe.
isn't, and that Ethereum is better than Bitcoin because it's Turing complete?
Że Ethereum jest lepszy niż Bitcoin. Dlatego, że był Turing Complete.
Because they didn't actually understand.
Dlatego, że nie rozumieli Bitcoina.
So anyway, Clemens figures this out. This is how we get in touch with nChain. I'm not gonna tell the story and all that stuff, but
A mogę wam opowiedzieć całą historię, jak to, to wydarzyło się od tego czasu.
the point is, later on, finally, this information is years and years and years go by,
Później ta informacja idzie bez echa przez lata.
and nobody has figured this stuff out
Nadal nikt nie wiedział o tym, co, co, co można, czego nie można w Bitcoinie.
until Craig finally starts dumping the little bits and pieces out there
Dopóty Bitcoin nie zostaje tutaj przedstawiony od strony Craiga, gdzie zrzuca pomału parę informacji w dwa tysiące czternastym roku, na samym początku jeszcze, zanim zaczął głośno mówić, że jest Satoshi Nakamoto.
that allow people who are paying attention to figure out what he's talking about and fit all of the pieces together
I wtedy te rzeczy złożyły się do jednej całości.
and understand how much bigger this system is than
I można teraz zrozumieć, jakim wielkim systemem jest,
anybody previously realized.
niż ktokolwiek wcześniej miał zrozumienie tego, czy tak naprawdę myślał o tym.
Okay? And it makes all of these altcoins look so silly.
Tym samym powodując to, że te wszystkie altcoiny tak naprawdę wyglądają na głupie.
So I'm gonna explain what I figured out that's based on everything Craig was saying.
I ja to też zrozumiałem na temat tego, co mówił Craig.
How do you make it Turing complete? You add a loop.
Jak tworzysz Turing Complete w Bitcoinie, dodajesz właśnie the loop, czyli pętlę.
Where's the loop in Bitcoin? There's no
Gdzie jest właśnie ta pętla w Bitcoinie?
looping construct. They just think it's not
Myślą, że jej tam nie ma.
there. It's because they don't understand.
Dlatego, że nie rozumieją Bitcoina.
So where the loop is, is inside of a payment channel.
Gdzie jest ta pętla, to właśnie w kanałach płatności, czyli w kanale płatności.
Built in since day one, from the
Zbudowany od dnia pierwszego.
very beginning.
Od samego początku.
Okay? The way you do this is you have an output that is
Sposób, w jaki to robisz, masz po prostu transakcję output
a script. Scripts return values.
wychodzącą i skrypt, który określa wartość.
Another thing that no one ever used, ever.
Kolejna rzecz, którą nikt nie używał w Bitcoinie.
The output returns something.
Właśnie to, output returns.
Not just money, but information.
To jest ta rzecz.
It's there.
Ta informacja, która jest od dnia pierwszego tam.
Okay? When the script executes, the stack is
Kiedy ten skrypt właśnie to wykonuje,
still there. What's at the end? There's a stack there. There's data there. You
właśnie jest to działanie, dane, które mogą włożyć to i dać tą informację.
can put stuff in it. It's information. You can take the information and the return value of the output,
I potem można wrócić tą wartość z tego właśnie, z tej transakcji output
plug it into the input
i wrzucić do kolejnej transakcji w inpucie.
of the subsequent Feed it back in again in a payment channel.
I jeszcze raz to zapętlić.
You're looping the same script over
I dlatego wtedy jeszcze raz pętlimy ten sam skrypt.
and over again. Okay? It's the same script with data being passed back into
To jest ten sam skrypt. Z danymi, które są powtarzane.
it over and over again as you update the payment channel.
Jak update'ujemy właśnie ten kanał płatności.
That's the outer loop.
To jest właśnie ta pętla poza, wychodząca poza skrypt, a jest nadal w Bitcoinie.
Okay? We are ten years into Bitcoin.
Jesteśmy dziesięć lat w Bitcoinie.
Mike Hearn was trolled out of the industry by the people that created
Mike Hearn był tutaj wypłoszony z tej całej otoczki w Bitcoinie.
the multi-hundred billion dollar problem we have right now,
A dzisiaj, a dzisiaj mamy ten multimiliardowy problem w Bitcoinie.
which is the vast overvaluation of every altcoin.
Dlatego, dlaczego te wartości altcoinów się tutaj dzieją, które są przewartościowane.
They look so stupid when you understand these things.
Bo ludzie są zbyt głupi, żeby zrozumieli te rzeczy.
Why did people invent Ethereum and pitch it as a
Dlaczego ludzie wynaleźli Ethereum i znaleźli sposób na Turing Complete zamiast Bitcoina w Ethereum?
Turing complete Bitcoin when it's, didn't you know that Bitcoin
Czy oni nie wiedzieli, że Bitcoin to potrafi?
is Turing complete? They didn't know.
Nie wiedzieli.
We want to see a South America
Chcemy widzieć południową Amerykę,
where people can sell everything they have
gdzie ludzie mogą sprzedać cokolwiek mają.
for as much as they can,
Za tyle, ile mogą, żeby wycisnąć maksima.
so that their families can get education,
Po to, żeby ich rodziny mogły zdobyć edukację.
so that their children can live better.
Żeby ich ludzie mogli żyć lepiej. I dzieci.
I want to see that extra few percent so
Chcę widzieć te ekstra parę procent,
that people know where to go to get a little bit more,
żeby ludzie zrozumieli, gdzie można iść kawałek dalej.
so that they can build wealth.
Dlatego wtedy, albo mogą dzięki temu zbudować bogactwo.
Not another I C O
Nie kolejne I C O,
that does nothing, but to be able to sell
które nie robi nic, ale żeby mogli po prostu sprzedać ich nasiona czy plony
their crops in a tokenized market,
w tokenizowanym markecie.
so that they can go out there
I wtedy mogą wyjść
on real exchanges and sell their produce.
na prawdziwe giełdy i sprzedać ich produkty.
And that will be the token.
I to by był token.
The token will be a future sale.
Token byłby przyszłością czy przyszłym, przyszłą sprzedażą.
That's what futures were.
To jest, co jest przyszłością.
We want to bring Small producer
Chcemy przynieść każdego małego producenta
the opportunity to have a peer interaction,
szansę na to, żeby oni mieli właśnie tą peer-to-peer transakcję, czy możliwość,
to allow other people
żeby pozwolić innym ludziom,
to invest in your crop.
żeby zainwestowali w ich plony.
We want people to invest in your future harvest.
Chcemy, żeby ludzie zainwestowali w przyszłe zbiory.
We want people to invest as you're bringing in a lot of fish.
W momencie, kiedy na przykład jesteś rybakiem i przynosisz wiele ryb,
Different restaurants can bid for them.
wiele restauracji może w czasie rzeczywistym aukcje wystawiać o nie,
And you can get them there as quickly as possible.
rywalizować o nie.
We want a peer market
Chcemy peer market.
so that not a big Uber,
Nie tylko, żeby Uber,
but individuals
ale indywidualiści mogliby,
can go out there not paying fifty percent of what they
nie płacąc pięćdziesiąt procent
earn to Uber,
tego, co zarabiają do Ubera, żeby zarabiać na ich serwisie,
but themselves here in this country can know
ale sami dzięki temu w tym kraju
I can go to the coast,
mogę iść gdzieś nad morze,
I can pick up these fish,
mogę wybrać tą rybę,
I can deliver them to this restaurant,
mogę ją dowieźć do tej restauracji
and I will earn money,
i wtedy zarobię pieniądze.
not some big American company.
Nie tylko wielkie farmy czy, czy firmy z Ameryki.
That's the difference in my vision.
To jest właśnie ta różnica w mojej wizji.
That's what peer means.
To, co znaczy peer-to-peer.
It doesn't mean everyone runs a node,
To nie oznacza, że każdy ma uruchomioną nodę w swoim domu,
because miners will compete
bo i tak górnicy będą o to rywalizować.
to do that. That's what competition is.
To jest, na czym polega rywalizacja.
They will build a system that gets closer and closer
Zbudują system, który jest jeszcze bliżej i bliżej
to the minimal level of profit that
do minimalnego poziomu profitu, który pozwoli im operować.
allows them to operate. That's what happens with specialization.
To właśnie się dzieje w specjalizacji.
You don't want to be a miner unless you have a
Nie potrzebujesz być górnikiem, chyba że masz dużo pieniędzy na to, żeby w to zainwestować.
lot of money to invest. Because like airlines,
Bo tak jak z liniami lotniczymi,
the profit margin in the future on
profit, który tutaj zarabiają w przyszłości
these multi-billion dollar industries
na tych multimiliardowych firmach,
will be minuscule.
będzie mały.
You want To live your own life
Ty chcesz żyć swoim życiem.
and have your own kids and your own family.
Chcesz mieć swoje dzieci, swoją rodzinę.
Build a future.
Zbuduj przyszłość.
One where you can pay for information
Jedyną rzeczą, którą możesz płacić, jest informacja.
straight away.
Od razu.
One where you don't need to be afraid of corruption.
Jedyna rzecz, którą Bitcoin prowadzi, to to, że nie będziemy mieć korupcji.
One where you can be safe.
Jedyną rzeczą, którą Bitcoin też pozwala, to na bezpieczeństwo.
Because if you're not safe,
Dlatego jeżeli nie jesteś bezpieczny,
and if you have to put up with corruption,
jeżeli masz jeszcze do tego korupcję, nie jesteś wolnym człowiekiem.
you're not free. Forget all these stories about freedom by owning your
Zapomnij o tych wszystkich informacjach czy historiach wolności, że każdy musi mieć swoją nodę uruchomioną w domu w Bitcoinie.
own node. You're free because you're safe. You're
Twoje bezpieczeństwo jest takie, że jesteś bezpieczny.
free because your family's safe.
Dlatego, że twoja rodzina jest bezpieczna.
You're free because you know that you're going to be okay tomorrow.
Dlatego, że wiesz, że będziesz ok jutro.
This whole it's decentralized
I ta cała decentralizacja to jest bullshit.
bullshit, it's absolute crap.
To jest po prostu niedorzeczne.
It's not about democratizing finance.
Nie chodzi tutaj o demokratyzację finance, czyli tak zwane DeFi.
You can't actually do that with Bitcoin
Nie można tego zrobić z Bitcoinem, czy z Ethereum,
or Ethereum or any derivative system here.
czy z jakąkolwiek derywatywą, systemem.
It's actually about a stable protocol that no one
Wszystko chodzi, albo co jest najważniejsze w tym wszystkim, to stabilny protokół, gdzie nikt nie może tego zmienić.
can change. The whole way that you decentralize, as everyone says,
I wtedy mamy decentralizację,
is you pull the developers from ever making
gdzie ty właśnie wyrzucasz tych deweloperów, których już nie mogą wprowadzić żadnych zmian.
a change. You do the exact opposite of what Silicon Valley and that
Robisz dokładnie cokolwiek innego, przeciwnego do Doliny Krzemowej,
bloody cancer of society
gdzie to jest rak całej społeczności.
allows, and you take away the power of
I wtedy, jeżeli oddalasz tą siłę, tą moc deweloperów,
developers, you let them build on top of the protocol,
wtedy można budować na takim protokole
and you don't allow a single developer to
i wtedy żaden pojedynczy deweloper
ever have a say in what happens
nie ma nawet wielkiego znaczenia w tym, co ma do powiedzenia,
ever again, because they are the cancer in Bitcoin. They
bo oni są rakiem w Bitcoinie.
are the cancer society.
W społeczeństwie.
See, what people don't understand is Bitcoin with a stable protocol
Czego ludzie nie rozumieją, to Bitcoin ze stabilnym protokołem
takes away power.
odbiera moc, siłę.
If no one can change the protocol,
Jeżeli nikt nie może zmienić protokołu, nawet ja, nawet Bóg,
not me, not God, there's no power in money.
nie ma siły, mocy w pieniądzach.
Money is all about power.
A pieniądze polegają tylko i wyłącznie na sile, mocy.
And this is one of the things Bitcoin has done.
I to jest właśnie, co Bitcoin zrobił z tą mocą.
It has removed that power.
Usunął tą moc.
It will remove that power globally.
I zrobi to globalnie w przyszłości.